Nazywam się Kyle Crane i przetrwałem apokalipsę. Gdy wszystko się zaczęło, byłem zwykłym najemnikiem. Pracowałem dla tych, którzy płacili więcej. A najgłębsze kieszenie miało GRE. To oni wysłali mnie do Haran, gdzie miałem odzyskać tajne dane od zbiegłego agenta. Gdy tam wylądowałem, zaatakowali mnie zarażeni, ale na pomoc przyszła mi grupa ocaleńców. Wśród nich była Jade. Gdyby nie ona i inni mieszkańcy wieży, dołączyłbym do gryzoni chodzących bez celu po ulicach. Poznałem też Spike'a. Był dla mnie jak brat. W Haran okazało się, że jest gorzej, niż przedstawiały to media. GRE rzuciło mnie w sam środek koszmaru. Wirus zdziesiątkował Haran, zamieniając mieszkańców w potwory. Potworem zupełnie innego rodzaju był jednak Rais, pieprzony watażka, który rządził całym miastem. To on skradł tajne akta GRE, a samo GRE na pewno nie było organizacją humanitarną, za jaką się podawali. Nie szukali lekarstwa, tylko broni. Powstrzymałem ich, ale za jaką cenę? Po drodze straciłem wszystkich, na których mi zależało. A potem w końcu uciekłem z Haran i ukryłem się na wsi. Tam moje drogi przecięły się z tajemniczym kultem. Na czele kultu Dzieci Słońca stała tajemnicza przywódczyni Matka. Ona coś mi zrobiła, zmieniła mnie. Próbowałem trzymać się resztek człowieczeństwa. Przez lata uciekałem przed GRE. Ale w końcu mnie złapali i zamknęli w klatce, jak zwierzę. A potem zaczął się prawdziwy koszmar.